Witajcie moi drodzy, moje matsmerficzki. Otóż nie udało nam się skończyć ostatnio własności liczb naturalnych, bo mnie tutaj gonili, że czasowo strasznie słabo. Więc mamy drugi odcinek z własności liczb naturalnych. Teraz bym powiedział, że to są zadania troszeczkę ciekawsze niż te, co były wcześniej. I co? No i dobra, no i ruszamy tak naprawdę. Mamy tak, reszta z dzielenia liczby a przez 1. Boże, co ja czytam? Reszta z <laughs> Grunt to czytanie ze zrozumieniem i <laughs> uważne czytanie i nie mylenie się przy czytaniu zadania. A więc tak, reszta z dzielenia, jeszcze raz. Reszta z dzielenia liczby a przez 5 jest 1, a reszta z dzielenia liczby b przez 5 jest 4. Ustal, jaka jest reszta z dzielenia liczby 2a plus b przez 5. Uff, udało mi się przeczytać to zawiłe zadanie. Słuchajcie, może troszeczkę mała dygresyjka w takiej postaci. Jeżeli dzielimy sobie na przykład 7, słuchajcie, przez 2, jak dzielicie 7 przez 2, to pewnie powiecie mi, że to jest 3,5. Ktoś inny powie, że to jest 3 i 1 druga. A ktoś inny powie, że jak podzielę 7 przez 2, to to jest 3 i reszty 1, tak? No bo 3 razy 2 to jest 6, więc do siódemki brakuje nam 1, tak? Czyli to jest 3 i reszty 1. Jak moglibyśmy, słuchajcie, to napisać? Ja napisałbym to w ten sposób, że 7 podzielić na 2 to jest 3 i reszty 1. I uważajcie, bo to się przyda Wam zarówno teraz, w liceum na wielomianach i będziecie wiedzieć, jak to odpowiednio zapisać. Więc jeżeli macie resztę, to to znaczy, że to jest jedynka, która nie podzieliła się przez 2. Dlatego mamy, słuchajcie, 3 plus 1 druga, czyli 3 i 1 druga. Więc jeżeli mamy resztę z dzielenia liczby a przez 5, to jest 1. A, to czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Czyli możecie napisać, że liczba 7 to jest 3 razy 2 dodać 1. Tak? Tak samo mamy tutaj, zobaczcie. Dzielimy sobie liczbę a przez 5. O, reszta z dzielenia liczby a przez 5. Wychodzi nam jakiś wynik, niech to będzie, żeby było coś innego, k. I reszta 1, czyli 1, które nie podzieliło się przez 5. Jeżeli pomnożymy sobie tutaj przez 5, to możemy napisać, że liczba a to jest 5k plus 1. No to jest oczywiste z kolei, w tą stronę możemy równie dobrze to zapisać. No bo liczba a dzielimy przez 5, czyli jest wielokrotnością 5 i jeszcze do tego 1. Podobnie możemy zrobić z liczbą b, która przy dzieleniu przez 5 daje nam resztę 4. Czyli możemy napisać, że to jest jakieś, nie wiem, n, dodać jeszcze 4, które nie podzieliło się przez 5. Jak pomnożymy sobie przez 5, to zobaczcie, mamy, że b to jest 5n dodać 4. No i teraz nasza liczba, którą mamy sprawdzić, ile będzie reszta przy dzieleniu przez 5, nasza liczba to jest 2a plus b. No więc podstawmy sobie 2 razy a, czyli 5k dodać 1, dodać b, czyli 5n plus 4.
Czyli mamy tak, 2 razy 5k to będzie 10k, 2 razy 1 to jest 2, dodać 5n i dodać 4. Czyli mamy tak, 10k, dodać 5n, dodać 2 plus 4 to jest, słuchajcie, 6. I teraz tak, zobaczcie, 10k dzieli się przez 5, 5n dzieli się przez 5, 6 nie dzieli się przez 5, ale pewnie już widzicie, że przy dzieleniu przez 6 mamy resztę pewnie ile? No właśnie 1, bo zobaczcie, możemy napisać, że to jest 10k, dodać 5n, dodać 5, dodać 1. Zamiast szóstki napisałem 5 plus 1. No i teraz tak, jakbym podzielił na przykład sobie to wyrażenie przez 5, to 10k to jest 2k, 5n to jest n, 5 przez 5 to jest 1, no i została nam właśnie jedynka, która nie podzieliła się przez 5. Czyli pytają nas, jaka jest reszta z dzielenia liczby 2a plus b przez 5? Ta reszta wynosi po prostu 1. Olejk, ok. Kolejne. Podłoga pewnego pomieszczenia ma kształt prostokąta o wymiarach 420 na 448. Dobra, rysujemy podłogę. Mamy 420, czyli tu mamy 420 na 448. Podłogę tę chcemy wyłożyć jednakowymi kwadratowymi płytkami bez ich docinania. Jaki największy rozmiar może mieć taka płytka? Czyli ogólnie rzecz biorąc, chcemy jakąś kwadratową płytkę. Wszystkich płytek ma być tyle samo. Czyli słuchajcie, musimy znaleźć możliwie jak największą liczbę, przez którą się dzieli zarówno 448, jak i 420. Czyli tak naprawdę musimy znaleźć największy wspólny dzielnik tychże dwóch liczb. Ja już pewnego faworyta swojego mam, no ale zobaczmy. Dzielimy 420. Rozkładamy na czynniki. Najpierw dzielimy na 2, 210, na 2, 105. Chyba na 3 się da podzielić. To będzie ile? 35. Na 5 to będzie 7, na 7 to jest 1. Teraz liczbę 448 rozkładamy sobie, czyli dzielimy sobie na 2, 224, na 2, 1, 1, 2, na 2 to będzie 56, na 2 to będzie 28, na 2 to będzie 14, na 2 to będzie 7, na 7 to jest 1. No idealnie starczyło mi miejsca. Czyli teraz zaznaczamy sobie w kółeczka wspólne. Czyli mamy tak 2, 2, 2 i 2. Tu są same dwójeczki i zostaje nam jeszcze na koniec wspólna siódemka. Czyli największy wspólny dzielnik tych dwóch liczb czyli liczby 420 i liczby 448, to jest 2 razy 2 razy 7, czyli 4 razy 7, co da nam 28. Czyli ten wymiar tej płytki powinien być 28 na 28. Swoją drogą to był właśnie mój faworyt, bo zobaczcie, 448 minus 420 to jest dokładnie 28. Ja zakładałem, że idealnie, jeżeli oczywiście obie z tych liczb dzieliłyby się przez 28, to by wyszło i tak właśnie się też stało. Dobra, kolejne zadanko. Oceń prawdziwość zdań, wstaw znak x w odpowiednią kratkę. Liczba podzielna przez 2 i przez 10 jest podzielna przez 20. No zobaczcie, liczba, która jest podzielna przez 2 i przez 10, najmniejsza możliwa liczba, która jest podzielna przez 2 i przez 10, to jest po prostu 10. Bo 10 dzieli się zarówno przez 2, dzieli się, dzieli się. 10 dzieli się przez 10? 10. Ale czy 10 dzieli się przez 20? Już niekoniecznie. Czy liczba, która jest podzielna przez 3 i przez 5, jest podzielna przez 15? Zdecydowanie tak. Najmniejsza liczba, która jest podzielna w ogóle przez 3 i przez 5, to jest wielokrotność 3 i 5, czyli 15. Więc tu zdecydowanie mamy prawdę. No i ostatnie, czy liczba, która jest podzielna przez 4 i przez 3, jest też podzielna przez 6? Najmniejsza liczba, która jest wielokrotnością czwórki i trójki, która jest najmniejszą wspólną wielokrotnością, to jest po prostu 4 razy 3, czyli 12. 12 zdecydowanie dzieli się przez 6, czyli mamy prawdę. Reszta z dzielenia pewnej liczby m przez 8 jest 7. Czyli możemy napisać, że m przy dzieleniu przez 8 daje nam jakąś tam liczbę i jeszcze reszty 7, które się nie podzieliło. Czekajcie, za dużą tą siódemkę zrobiłem. 7, które nie podzieliło się przez 8. Jak pomnożymy sobie przez 8, czyli możemy napisać, że liczba m to jest wielokrotnością ósemki i jeszcze do tego 7, no bo 7 musi być reszty. Które z poniższych liczb są podzielne przez 8? No to zobaczmy. Jeżeli od m odejmę piąteczkę, to mamy 8k plus 7 minus 5, bo to jest moje m, tak jakby, tak, zobaczcie. W miejsce m wstawiamy 8k plus 7, czyli mamy 8k plus 2. Zdecydowanie przez 8 się to nie dzieli. Nie. Później mamy m plus 1, czyli w miejsce m znowu wstawiam 8k plus 7, 8k plus 7. Do tego jak dodam jedynkę, to mamy, zobaczcie, 8k plus 8. I tutaj da się idealnie wyłączyć ósemkę, bo jeżeli wyłączycie przed całość, tą liczbę, przez którą chcecie podzielić, to pokażecie, że to jest wielokrotnością tej liczby, czyli w ten sposób wykazaliśmy, że przez 8 się to na pewno dzieli. Jeżeli mamy m minus 15, czyli 8k plus 7 minus 15, czyli znowu w miejsce m wstawiliśmy To mamy 8k, no i 7 minus 15 to jest minus 8. Znowu da się ósemeczkę wyłączyć przed nawias, to jest k minus 1, więc zdecydowanie mówimy tak. No i ostatnie to jest m plus 20, czyli 8k plus 7 plus 20. Zobaczcie, to będzie 8k plus 27. No 27 nie jest w żaden sposób wielokrotnością ósemki, więc mówimy zdecydowanie nie. Ok, no i chyba ostatnie zadanko przed nami, najciekawsze. Suma dwóch liczb naturalnych wynosi 91. Na przykład niech to będzie liczba n i liczba m. N i m to są liczby naturalne. Ich suma wynosi 91. Jeżeli pierwszą liczbę podzielę przez drugą, to otrzymam iloraz 3. Iloraz to pamiętajcie, to jest po prostu wynik dzielenia. I resztę 3, czyli tak jak wcześniej mówiliśmy sobie, uzyskam resztę, czyli to jest coś, co nie podzieliło się przez to, przez co dzieliłem, czyli trójka, która nie podzieliła się przez m. Jeżeli pomnożę sobie teraz, słuchajcie, to przez my, to mam tak, tu mi się my skróci i mam n. Tu mam 3 razy my, dodać 3. Czyli to jest oczywiste, że skoro dzielę jedną liczbę przez drugą, to znaczy, że jedna jest wielokrotnością 3 trójki, tak, czyli i tej liczby, czyli 3m i dodać jeszcze 3, bo taka jest właśnie nasza reszta. Jeżeli teraz podstawimy sobie, o zobaczcie, słuchajcie, w to miejsce pod n, 3m plus 3 i dodać jeszcze m, to daje mi 91. 3m i m, czyli 3 jabłuszka i jabłuszko to są 4 jabłuszka. Przerzucam trójeczkę na drugą stronę, czyli odejmuję. A jak odejmujecie trójeczkę, to mamy 91 minus 3, czyli 88. I teraz obustronnie dzielimy sobie przez 4, czyli nasze m będzie 22. To oznacza, że liczba m to jest 22. Teraz możemy wrócić do n i policzyć, ile jest n. Liczba n to jest 3 razy my, dodać 3, czyli to będzie 3 razy 22 dodać 3, to jest 66 plus 3, czyli 69. Wobec tego nasze liczby to jest odpowiednio 69 i 22. No i to by było na tyle. Na tyle, jeżeli chodzi o własności liczb naturalnych. Zachęcam Was do oglądania kolejnych filmików, gdzie będziemy przedzierać się przez kolejne tematy ósmoklasistów i zresztą nie tylko. Dlatego zachęcam Was do oglądania. Zostawcie sobie dzwoneczek, łapkę w górę i oczywiście subujcie. I do zobaczenia. Trzymajcie się.